Dziś w studiu gościmy Radosława Malinowskiego, dyrektora Płockiego Ośrodka Kultury i Sztuki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A porozmawiamy na temat atrakcji kulturalnych, które czekają płocczan w tym sezonie. I zaczniemy od razu z takiego wysokiego C. Proszę podaj trzech wykonawców ze statusem gwiazdy, którzy pojawią się w tym sezonie w Płocku.
Oj, to chyba już nie jest żadna tajemnica. Natalia Kukulska y, pojawi się, będzie też Lemon. E, no, e, teraz ciężko mi tak w tej chwili, nie chciałbym też zdradzać tych wszystkich, ale będą, będą, będą ciekawe, ponieważ jesteśmy też na etapie innych imprez, które się w tej chwili tworzą i, i jesteśmy pod, w rozmowach, więc no to też nie jest taki prosty temat.
Czyli jeszcze będzie coś ciekawego w zanadrzu.
Ale na pewno Natalia Kukulska, na pewno Lemon.
Kiedy?
Natalia Kukulska, Piknik Europejski, tak, w maju, a mm, Lemon, no nie wiem, czy też nie w maju.
Czyli już w maju. E, możemy zdradzić tę imprezę, no bo to są tacy artyści, którzy mają swoich fanów, myślę, w Płocku.
Mm, mm, jeżeli chodzi o Natalię Kukulską, no to mamy Piknik Europejski dziesiątego maja, natomiast drugiego najprawdopodobniej maja wystąpi Lemon.
Ciekawa jestem, jakie są nowości przewidziane. Czy są może nowe festiwale? A pytam po prostu po tym, że nie ma już z nami Audio River. E, zrobiło się miejsce bardzo ładne e, na terenie po prostu tutaj naszej e, nabrzeża Wiślanego. Czy może są jakieś propozycje? Czy są jakieś osoby, które się zgłosiły z jakimiś pomysłami, żeby robić fajne imprezy w Płocku?
Powiem szczerze, że na razie pomysły są i pomysły są jedne fajniejsze, jedne ciekawsze, drugie mniej ciekawsze. Natomiast na pewno to nie jest łatwa działka do wykonania, ponieważ jak wiemy, plaża jest bardzo ładna, bardzo obszerna, ale bardzo trudna do zagospodarowania i tylko naprawdę największe, no, największe produkcje mogą sprawić, że jesteśmy na tym, na tej plaży dobrze postrzegani, cały festiwal jest dobrze postrzegany. Wiemy doskonale, że czasami się zdarzają takie sytuacje, że no, jednak postrzegamy wydarzenia przez pryzmat i frekwencji i takich wydarzeń, które mają dużą, dużą tą frekwencję. I powiem szczerze, że wielu takich się trochę obawia tego, że ta plaża jest jednak no, spora i trzeba dużo naprawdę rzeczy zagospodarować tam na tej plaży, żeby to dobrze wyglądało i żeby, i żeby, no, żeby przyciągnęło festiwalowiczów. Ale tak jak mówię, jest trochę takich, jest trochę takiego zainteresowania, może nie dokładnie w tych samych lokacjach, ale też na nabrzeże. I no, jesteśmy w trakcie pewnych takich rozmów, dogadywania pewnych rzeczy. Tu się pojawia muzyka elektroniczna gdzieś, tu się pojawia jakaś rockowa muzyka, natomiast już pod kątem gatunków, natomiast cały czas no, to są, to są duże wyzwania, więc, więc żeby, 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 żeby coś stworzyć i żeby ktoś przyszedł tutaj, kto będzie chciał stworzyć dużą imprezę na
Czyli rozmowy i dyskusje na ten temat.
na wzór Audioriver czy hip-hopu, no to, no to trochę potrwa. To nie jest tak, że tak, to myślę, że to nie w tym sezonie, na pewno nie.
Czyli to nie ten sezon, jeszcze nie w tym sezonie. Dobrze, to co w tym sezonie nasze tutaj stałe imprezy, y, które, które będą?
No w tym sezonie na pewno wszystko to, co się do tej pory odbywało, czyli na pewno hip-hop, na pewno, na pewno Vistula w sierpniu, na pewno em, piknik europejski, który wspom- wspomniałem. Wspomnę też o, o Summerfall, który się odbywa na, w amfiteatrze, dwudniowy, tak jak w zeszłym roku był dwudniowy, w tym roku również zostaje dwudniowa impreza.
Tam też chyba sporo gwiazd jest zaproszonych.
Jest sporo gwiazd. O, zapomniałem o Summerfallu, na którym jest gwiazd. No oczywiście na hip-hopie również, ale tak jak już mówimy o pojedynczych takich, no to, to, to tam będą same gwiazdy i na jednym, i na drugim festiwalu.
Też. Bilety już ruszyły? Już można kupować bilety?
E, bilety ruszą za, za sekundkę, więc y, znaczy, jeżeli chodzi o Summerfall, to tak, to, to ruszyły bilety na Summerfall i na, na hip-hop, to są już tak, już mamy nawet jakieś parę takich informacji o tym, że no całkiem dobrze, dobrze, dobre jest zainteresowanie, więc to, to, to jest pocieszające.
Aha. Jest zainteresowanie?
Oprócz tych takich festiwali y, stricte, y, mogę chyba już zdradzić, że zaczynamy y, wracać trochę może do tradycji, ponieważ tu się trochę wygadałem wcześniej omyłkowo, że wracamy do Dni Historii, Dni Historii Płocka. Kiedyś przez jakiś tam okres czasu Dni Historii Płocka były łączone z Jarmarkiem Tumskim. Natomiast teraz chcemy, pracujemy nad tym teraz mocno, aby te Dni Historii Płocka wróciły do miasta i były świętem Płocczan, były świętem miasta.
Czyli po prostu dwie imprezy, rozdzielają się drogi jarmarku i Dni Historii.
Rozdzielamy teraz dwie imprezy, tak? Tak. I, i Dni Historii, planowane dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego czerwca, Dni Historii, więc, więc
To jest jakaś szczególna data, czy po prostu przypadek?
data nie jest przypadkowa, dlatego że, że mamy taką określoną w uchwale Rady Miasta, jest taka uchwała, która nakazuje, że w tym, w takich, w takim terminie mamy to przeprowadzić. Znaczy te Dni Historii Miasta są uwarunkowane datą i tak się próbujemy mieścić, żeby w tym czerwcu, żeby w czerwcu taka impreza powstała.
Mhm. Na czym ona będzie polegać?
Także na początku czerwca będzie Jarmark Tumski, a tak pod koniec będzie, będą Dni Historii.
Mhm. Tak. Myślę, że im więcej imprez, tym, tym lepiej dla miasta i dla mieszkańców i dla promocji tutaj.
Oczywiście, jak najbardziej. Jak najbardziej.
Co będzie fajnego, właśnie ciekawego? W jaką stronę idą Dni Historii Płocka? Czy, czy właśnie to będzie jakoś tak średniowiecze, współczesność? Co tu będzie, gdzie akcent?
No, no chcemy właśnie, no chcemy właśnie, aby te Dni Historii były takim może kombajnem, może jakimś takim, nie wiem jak słowa użyć, ale, ale taką kompozycją i tego nowocześniejszego świata naszego kulturalnego i tego, i tego z tradycją. Więc oprócz tego, że będziemy wykorzystywać No, takie standardowe rzeczy, które się wykonuje podczas Dni Miasta, czyli koncerty, artyści, wykonania. Chcielibyśmy, aby na tych, na tych scenach, na tych, bo być może będą dwie, być może będą trzy, na terenie miasta, pojawili się nie tylko artyści, którzy byli, którzy zostaną zaproszeni do Płocka, ale też żeby się za-, zaprezentowali artyści, którzy w Płocku tu funkcjonują i mają się dobrze. Więc nie chciałbym jeszcze zdradzać wszystkiego, bo ten plan jest na, na etapie mm, tworzenia, ale no, chcemy za-, zaangażować wszystkie instytucje, wszystkie organizacje, może nie wszystkie, ale tyle, ile się da, tyle, kto będzie mógł zaprezentować siebie i pokazać, że pokazać siebie, trochę historii i oczywiście te rzeczy, które zawsze były przy, nawet przy Jarmarku Tumskim, czyli miasteczko rycerskie, czy, czy możliwość zwiedzania muzeum, czy, czy poznawania historii jako takiej miasta.
Mhm. Czy Dni Historii Płocka, to i właśnie tutaj wspomniałeś o trzech scenach, e, czy to tylko będzie zaangażowana ta część historyczna miasta, czy może też jest pomysł na to, żeby ożywić Podolszyce, gdzie jest piękny Park Północny i tam też mm, na przykład Vistula cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem.
Bardzo do-, tak, tak, tak. To w kon-, w kontekście Vistuli jest to też bardzo dobry pomysł, natomiast no, na chwilę obecną jesteśmy skoncentrowani na tym, aby, aby w większości mm, skoncentrować to na tej starszej części, starszej części miasta. Trochę pod kątem tego, że te rzeczy będą się działy, y, mm, dużo tych rzeczy będzie i nie chcielibyśmy, aby, aby uniemożliwić obejrzenie jednego wydarzenia, które się odbywa po drugim wydarzeniu. Więc to też jest tak, że żeby, jeżeli ktoś przyjdzie spędzić tę sobotę i niedzielę w tym miejscu, to będzie miał w, w niewielkiej odległości od siebie pewne wydarzenia, które będą następowały po sobie.
Mhm.
I to jest ten, to jest ten na razie zamysł. Ale oczywiście taka ewentualność też jest brana pod uwagę i, i my się bardzo cieszymy, że, że możemy tworzyć Park Północny razem z Vistulą. I Park Północny i mieszkańcy, którzy są w okolicy Parku Północnego, bardzo się cieszą, nawet wręcz, wręcz zabraniają, żeby, żeby przypadkiem, żeby przypadkiem się nie przeniósł ten festiwal gdzie indziej.
Nie zabrać. Mhm.
Więc no, ja jestem bardzo z-, za tym, żeby, żeby w przyszłości, ponieważ jest to pierwsze po tak długiej przerwie indywidualne wydarzenie, jak, jak Dni Historii Płocka, to będzie ewoluowało, więc myślę, że, myślę, że im kolejne edycje będą, będą coraz bardziej rozbudowywane.
To, co jeszcze tak przychodzi mi na myśl a propos tych Dni Historii Płocka i to, co zawsze cieszyło się takim zainteresowaniem płocczan, to właśnie to są te bractwa rycerskie, drużyny kusznicze, którą też mamy tutaj z...
Będzie, będzie.
Czy tutaj właśnie będzie szansa, że no i po prostu przy Dniach Historii Płocka są te turnieje, na które się te bractwa zjeżdżają. Mam nadzieję, że możemy zdradzić, że...
Tak jest, wszystko. Taki mamy, taki mamy plan.
Że będą.
Jest on dosyć duży, ile z tego wyjdzie, jak to życie pokazuje i inne uwarunkowania i możliwości. Zobaczymy, jak to, jak to finalnie się będzie kształtowało, ale tak, taki jest też zamysł, żeby też trochę tego rycerstwa pokazać im i trochę wejść i tu też być może wykorzystanie, wykorzystanie i nabrzeża, i plaży, i, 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 tych, i tych właśnie terenów, które się idealnie nadają do turniejów rycerskich bądź innych tego typu wydarzeń.
Czyli y, mamy zapewnione atrakcje plenerowe w mieście, ale mm, zwróćmy też uwagę, że w tym roku y, POKiS obchodzi dwudziestopięciolecie swojego istnienia. Y, czy z tej okazji też plan-, planowane są jakieś imprezy? Jak będziecie akcentować ten jubileusz?
Już akcentujemy, bo ci, którzy śledzą to, co się dzieje w Płockim Ośrodku Kultury i Sztuki, zauważyli, że, że akcent jest szczególnie na dwudziestopięciolecie, dwadzieścia pięć lat smakowania kultury, więc, więc te wszystkie, może tak, dwudziestolecie trochę nas niestety nie, spot, tak, spotkało nie w tym czasie, co potrzeba i zrobiliśmy to zdalnie albo zaocznie, można powiedzieć.
Spotkało nie w tym czasie, co potrzeba. <laughs> Ale też bardzo ciekawie.
E, e, nawet dostaliśmy za to jakąś, e, jakieś wyróżnienie. POKiS został o, utworzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, dla niektórych jest to data zupełnie abstrakcyjna, natomiast tak, dwadzieścia pięć lat temu, dwunastego października. I dwunastego października chcemy zrobić takie wydarzenie przede wszystkim dla pracowników, dla współpracowników, dla ludzi, którzy współpracują z nami cały czas i przez te lata organizacjami, instytucjami, wszystkimi. Chcemy ich zaprosić właśnie na takie, na takie spotkanie, ale w tym czasie około właśnie wrzesień, październik, listopad, bo to też się mieści w takiej dacie, że dwunastego października został powołany, a w, dwa tysiące, w lutym dwa tysiące roku został wpisany do, do tego rejestru instytucji, instytucji i to jest ten taki okres, w którym, w którym taka prawdziwa data dwudziestopięciolecia się mieści.
Mhm.
I w tym okresie chcemy zrobić dodatkowe rzeczy, które będą stricte, e, stricte no tak, nacechowane takim naszym jubileuszem.
I na terenie ośrodka przy ulicy Jakubowskiego, który się mieści, tak?
No, można powiedzieć, że na terenie, ale nie tylko.
Nie tylko. Mhm. Bo właśnie tutaj tak, POKiS organizuje te wielkie plenerowe imprezy, o, o których tutaj wspomnieliśmy, ale też życie kulturalne tam się toczy. Podczas tych kameralnych imprez tutaj powstało w ostatnim czasie wiele spotkań, wydarzeń, akcji, cykli, tak, które też, no myślę, że trafiają w gusta płocczan. Czy, czy, czy to się udaje?
No mamy taką nadzieję, no to nie mnie oceniać, ale mam nadzieję, że mieszkańcy i wszyscy ci, którzy przyjeżdżają do POKiS-u, a też przyjeżdżają i z okolic, nie tylko z, z, z Płocka samego, ale i z innych miast również, No staramy się, a dzięki temu, że mamy nową siedzibę, a ta nowa siedziba się, no trzeba się nią chwalić, ponieważ jest to miejsce, w którym myślę, że te dwadzieścia pięć lat też można uznać za, za to, że to jest jedno z takich osiągnięć. Oprócz oczywiście tego, że, że co jest najważniejsze, że to przez ten POKiS przewinęło się tysiące, dziesiątki tysięcy ludzi i skorzystało z, z, naszych, z naszej oferty, bądź też z naszej pomocy, bo to też tak trzeba traktować, że, że na przykład pewne formy artystyczne, które są, są też trochę taką terapią, są też tak, czasami trochę taką, takim odejściem od tego codziennego życia i, i
To co, co, co właśnie tak szczególnie interesuje płocczan? Co jest taką terapią? Co...
na przykład literakcje, literakcje, które, które zaczęliśmy rozwijać zdecydowanie mocniej w momencie, kiedy, kiedy no, mamy miejsce do tego.
Mhm.
Na samym początku były to, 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 to mniej, mniejsze pomieszczenie, w którym, w którym robiliśmy, ale zaczyna się robić już coraz ciaśniej i wchodzimy na dużą salę widowiskową.
Mhm. Powiedzmy, kto bywa na literakcję zaproszony, kto jeszcze nie wie z takich, ale to są same takie wielkie nazwiska ze świata.
Ojej, kto, kto nie, kto nie bywa. Więc dlatego ja, ja myślę, że ja myślę, że jak sobie wejdziemy na stronę i zobaczymy, zobaczymy kto był, to
Czyli w ten sposób zachęcamy. Wszystkich tych, którzy lubią czytać książki, na pewno się nie zawiodą.
tak, tak, na pewno się nie zawiodą, ale też oprócz tego, oprócz tego mm, warsztaty teatralne, już nawet, nawet nie warsztaty, tylko grupy teatralne, które, e, które i są i dla, najmłod-, dla, dla młodych, dla młodszych, dla starszych i dla, i dla zupełnie dorosłych.
Mhm.
Mamy tak właściwie podzielone na trzy sekcje i to też bardzo dużo widzę, zaobserwowałem, że dużo młodzieży, która, która no, czasami nie ma pomysłu na, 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 na swój wolny czas, odrzuca te takie standardowe, wirtualne życie i przychodzą do, przychodzą do takiego, do takiej grupy teatralnej i z wielko, wiel-, wieloma sukcesami, gdzie, gdzie wystawiają sztuki, gdzie od, od, jeżdżą na, na, na pokazy, jeżdżą na konkursy i te konkursy wygrywają, więc, więc to, to jest też bardzo, bardzo pocieszające.
Mhm. Tak, i jeszcze mówię, kwestia tutaj tworzenia filmów, animacji różnego rodzaju też, to też jest wielki sukces i to, co trwa od lat, cykl, tutaj bym jeszcze zwróciła uwagę na Alterstację z muzyką alternatywną, gdzie tutaj też gościmy same znane nazwiska na takich fajnych, kameralnych koncertach.
Tor, tak, tak.
Ja pamiętam, że jak byłam na koncercie Organka, jeszcze tutaj w starej sali, ale to było niesamowite przeżycie i lubię bywać i lubię wiedzieć.
Tak, to ja... Tak, no właściwie dlatego nie jestem w stanie teraz tu wymienić jakiejś jednej, jednej gwiazdy, czy tak, tak zwanej gwiazdy, czy bardzo popularnej osoby, która, która tutaj nie, nie, nie gościła.
Tak.
Jakbym się tak zastanowił, to no pewnie by znalazł coś, natomiast z, tu, z polskiej na pewno sceny muzycznej y, różnej, i rockowej, i popowej, i alternatywnej, myślę, że, y, myślę, że ci, którzy obserwują, ci, którzy wiedzą, to którzy potrzebują też jeszcze tego, to doskonale się orientują, że my tutaj no, Staramy się jak możemy, żeby, żeby wszystkie gusta za, zaspokoić.
Mhm. Kończy nam się czas, więc tak skracając, podsumowując, jeżeli płocczanie szukają jakiejś rozrywki, kultury, kulturalnych spotkań, e, wydarzeń, warto zajrzeć na stronę POKiS-u, gdzie wszystko jest
Tak jest. Na stronie POKiS-u, na media społecznościowe nasze, tam wszystko jest prowadzone. Jest podajnik kulturalny, jest, jest też wydanie takie papierowe, które, które dystrybuujemy w różnych lokacjach. Tam proszę szukać tych informacji, one są zawsze aktualne i na bieżąco redagowane.
i wcale nie trzeba jechać gdzieś daleko w Polskę, by spotkać swoich ulubionych artystów. Wystarczy po prostu przyjść do POKiS-u i interesować się, co tutaj się dzieje.
Zapraszamy serdecznie.
Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.